Zadanie dwieście dziewięćdziesiąt sześć. Jak zdać maturę z matematyki? Poziom rozszerzony. Dane są punkty A minus dwa, pięć, B zero minus trzy oraz C cztery minus jeden. Wyznacz punkt D tak, aby czworokąt A B C D był równoległobokiem. Oblicz jego pole. Do zrobienia tego zadania potrzebujemy przede wszystkim jednej informacji o wektorach. Informację pierwszą mamy na stronie czwartej w tablicach matematycznych. Mówi nam ona o tym, w jaki sposób wektor wygląda w układzie współrzędnych. On jest tutaj zakończony zawsze strzałeczką, która pokazuje, w którym kierunku wektor idzie. Wektor od A do B ma strzałkę na końcu punktu B. Wektory mają swoje długości. To są takie odcinki poniekąd w układzie współrzędnym. Wektor ma swoje współrzędne. Współrzędne wektora obliczamy zawsze w nawiasie kwadratowym jako różnicę po współrzędnych punktów, w którym ten wektor występuje. Widzimy również na rysunku, że wektory też mają swoją długość i ta długość jest właśnie rzeczą istotną w tym zadaniu. Bo cóż tutaj mamy? Jeżeli zaczniemy sobie zaznaczać te punkty, które są tutaj pokazane. Mamy punkt o współrzędnych minus dwa, czyli mniej więcej tutaj, oraz pięć. Będziemy mieć tutaj punkt A, później punkt zero, minus trzy, to będziemy mieć tutaj punkt B. Mamy również podany punkt C o współrzędnych cztery i minus jeden. No to prawdopodobnie będziemy jeszcze potrzebowali punktu D. W tym zadaniu ważna jest kolejność. Widzimy, że rzeczywiście mamy tutaj punkt A B jako jeden, jedna długość boku równoległoboku, długość B C jako długość drugiego boku, czyli w takim razie, żeby to był równoległobok, to gdzieś tutaj powinniśmy otrzymać długość boku kolejnego, boku D. Jest to równoległobok, czyli na przeciwległe sobie długości boków powinny być sobie równe, czyli bok A B jest tyle samo równy co bok D C oraz B C ma tyle samo co A D. Więc w szczególności możemy powiedzieć, że konkretne wektory powinny mieć te same długości. Wektor D C powinien mieć taką samą długość jak wektor A D.
Z tej własności właśnie skorzystamy do szukania konkretnego wierzchołka tego równoległoboku. No to dobrze, wykorzystajmy ten wzór, który faktycznie jest w tablicach matematycznych i policzmy najpierw wprost. Policzmy zatem współrzędne wektora B C. B C zgodnie z tą definicją w tablicach matematycznych to będzie X C, czyli cztery, odjąć X B, czyli zero i druga współrzędna wektora to będzie Y C, czyli minus jeden, odjąć Y B, czyli minus minus trzy. Ten wektor w takim razie po uporządkowaniu ma współrzędne cztery oraz minus jeden dodać trzy, czyli dwa. No to dobrze, w takim razie wiemy, że ten wektor A D też powinien mieć takie współrzędne. Punktu D w tym momencie nie znamy. Możemy go oznaczyć niewiadomą X D oraz Y D. Niech to będą współrzędne naszego punktu. Zatem z definicji wektor A D powinien być możliwy do obliczenia jako różnica X D, którego nie znamy, odjąć X A, czyli minus minus dwa i druga współrzędna Y D odjąć druga współrzędna A, czyli pięć. Porządkujemy to i powinno to mieć postać X D dodać dwa oraz Y D odjąć pięć. Korzystamy teraz z własności, że wektor B C ma mieć takie same współrzędne jak wektor A D, czyli nasze X D dodać dwa oraz Y D odjąć pięć powinno być tyle samo co, co wektor B C, czyli cztery, dwa. Co otrzymujemy? Otrzymujemy dwie rzeczy, które powinny sobie być stronami równe. Czyli pierwsza współrzędna wektora powinna być po lewej i po prawej stronie taka sama oraz druga współrzędna wektora również. Porównajmy te rzeczy. X D <clears throat> dodać dwa równa się cztery. Przenosimy dwójkę. Oznacza to, że X D jest równe dwa.
Y D odjąć pięć ma być równe dwa. Przenosimy piątkę, oznacza to, że Y D ma być równe siedem. Podsumowując, nasz punkt D ma współrzędne dwa, siedem. Jest to realny wynik, patrząc mniej więcej na nasz pomocniczy, niezbyt doskonały rysunek. No ale cóż, to jeszcze nie jest koniec zadania. Zadanie jeszcze mówiło nam o tym, aby obliczyć pole takiego trójkąta. Więc żeby teraz obliczyć pole tego równoległoboku, wiedząc, że pole tego równoległoboku składa się z dwóch pól takich samych trójkątów, to napiszemy dwa razy ten wzór dla wierzchołków A B C jednego z trójkątów. Czyli będzie to jedna druga razy wartość bezwzględna i podłożymy sobie współrzędne X B minus X A, czyli zero dodać dwa. W drugim nawiasie Y C minus Y A, czyli minus jeden minus pięć. Odjąć z drugiego Y B minus Y A, czyli minus trzy minus pięć i X C odjąć X A, czyli cztery dodać dwa. Zamykamy wartość bezwzględną i szeregujemy te wartości. Będzie to, tutaj skracamy dwójki, więc już tego przodu nie będziemy pisać i to, co jest w wartości bezwzględnej. dwa razy minus sześć odjąć minus osiem razy sześć. Równa się to wartość bezwzględna minus dwanaście dodać czterdzieści osiem. Równa się to wartość bezwzględna z trzydziestu sześciu, czyli trzydzieści sześć. Podsumowując odpowiedź na to pytanie, otrzymujemy, że tak. Po pierwsze, aby czworokąt był równoległobokiem, to wierzchołek D ma współrzędne dwa, siedem. Po drugie, pole tego równoległoboku składające się z dwóch identycznych pól trójkątów to trzydzieści sześć jednostek kwadratowych.